Z podejściem takim samym jak zawsze i z podejściem takim, jakiego oczekuje trener, bo w rozmowie telefonicznej tak naprawdę jedną rzecz jedyną usłyszałem od trenera Grbicia i zresztą tak samo moi koledzy, że on oczekuje od wszystkich, że na każdym treningu, na każdym kroku, w każdej chwili będą z siebie dawać 100% i nie będziemy odpuszczać, będziemy starać się stawać coraz lepszymi zawodnikami i budować ten zespół, którego celem jest, wiadomo, w dalszej perspektywie medal na Igrzyskach Olimpijskich, a w krótszej każdy kolejny mecz, każdy kolejny trening. Także to jest mój cel, cel całej reprezentacji Polski i ja się postaram dorzucić do tego swoją cegiełkę. A jeśli chodzi o nastrój, to wiadomo, że rok temu było trochę inaczej, było lepiej, ale tak z perspektywy już kilku dni wiadomo, że to jest medal, to jest srebro, trzeba to docenić i trzeba też umieć się tym cieszyć, bo to jest tylko na koniec rozrywka dla kibiców, rozrywka dla ludzi, którzy chodzą na nasze mecze i na koniec trzeba tak na to patrzeć. Nowy trener, ale tak naprawdę mnóstwo tych samych twarzy, bo mimo, że kilku zawodników tych bardziej doświadczonych, tych najbardziej utytułowanych zakończyło kariery reprezentacyjne, to myślę, że tak naprawdę trzon tej drużyny zostanie utrzymany, bo większość zawodników, którzy nadal pewnie będą pierwszymi wyborami trenera Grbicia, pozostaną na tym miejscu. Wiadomo, kilka nowych ogniw, ale no tak to wygląda w sporcie, że cały czas wszystko płynie, niektórzy stają się coraz lepsi, niektórzy gdzieś tam prezentują się troszkę gorzej i się to wszystko jest bardzo dynamiczne, wszystko się lubi zmieniać, także pojedziemy, zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało, jaki nowy trener będzie miał na to wszystko pomysł. Myślę, że kadra to jest coś takiego nobilitującego dla każdego zawodnika, który się pojawia w Spale, więc nieważne, czy będzie grał, czy nie będzie grał, czy będzie widziany przez trenera, to każdy będzie dawał z siebie 100%, tak jak już powiedziałem wcześniej, i wszyscy stworzymy naprawdę fantastyczny kolektyw, z którego mnóstwo radości będą czerpać kibice w Polsce. Takie rankingi to wiadomo, że trzeba na to patrzeć z przymrużeniem oka. Ja się bardzo cieszę, że tak jest, że z roku na rok gram coraz lepiej, że z roku na rok się rozwijam. Chciałem powiedzieć, że z roku na rok też coraz lepsze wyniki moja drużyna osiąga, aczkolwiek teraz nie mogę tego dodać. Jadę na kadrę z nadzieją, że będę w składzie na tą docelową tegoroczną imprezę, czyli na Mistrzostwa Świata, bo do tej pory nigdy nie było mi dane pojechać na jakiś czempionat, czy to światowy, czy europejski. Mam nadzieję, że w tym roku się się to zmieni, a że tak powiem ukoronowaniem tego wszystkiego będzie to, że mistrzostwa zostały przeniesione z Rosji do Polski, także zagrać w swoim kraju, bronić tytuł jako reprezentacja Polski, to by było coś fenomenalnego. Zobaczymy, jaka będzie moja rola, aczkolwiek jaka by ona nie była, to zrobię wszystko, żeby tam być. Tak jak powiedziałem na początku, tylko jedną rzecz usłyszałem od trenera Grbicia, że trzeba dać z siebie 100, 110%, że trzeba dać z siebie maksa, a to, jakie są już jego plany na konkretne turnieje, mecze i tak dalej, to nie mam zielonego pojęcia. Po raz pierwszy zostałem tatą, nie po raz pierwszy jadę na kadrę, <laughs> ale na pewno coraz ciężej mi się jest rozstawać z każdym wyjazdem na mecze, bo wiem, że dwie fantastyczne osoby czekają na mnie w zaciszu domowym, więc na pewno będzie ciężej, będzie inaczej, no ale z drugiej strony zawsze wspominałem, że gra w reprezentacji to jest moje największe marzenie od dzieciństwa, także jakoś trzeba będzie sobie z tym radzić. <laughs> Nie chcę zabrzmieć, jakby to była dla mnie jakaś kara, że tak powiem, bo to nie jest kara, to jest ogromne wyróżnienie, ale z drugiej strony trochę w życiu się pozmieniało i wiadomo, że są w życiu rzeczy ważne i ważniejsze, także trzeba to wszystko teraz pogodzić. Daję temu kciuk w górę, okejka, bo myślę, że im więcej jest nas reprezentujących klub w reprezentacji Polski, tym rośnie renoma klubu, tym rośnie marka klubu, tym jest to lepsze dla naszego zespołu sportowo, bo wszyscy się będziemy rozwijać i czerpać jeszcze więcej, będziemy się uczyć, także świetna sprawa, że koledzy z klubu będą też kolegami z reprezentacji. Mam nadzieję, że razem zawojujemy Ligę Narodów, a później zobaczymy, co będzie dalej. Już tutaj Nicole Giolito nastraszyliśmy, że pierwszy turniej w Kanadzie, jastrzębska ekipa, mam nadzieję, się tam pojawi w mocnym składzie i w trójkę razem spakujemy Włochów. Wiadomo, że marzyłem o medalach. Pierwszy raz srebro tak naprawdę, dopiero drugi raz grałem w finale Plus Ligi, raz złoto, raz srebro. No tak jak powiedziałem, nie mogę narzekać. Wiadomo, że apetyty w klubie mieliśmy trochę większe, nie zostały one w pełni zaspokojone, ale też to nie jest tak, że niczego nie udało się wygrać, niczego się nie udało osiągnąć. Tak naprawdę w tym roku przegrywaliśmy tylko z jednym zespołem, tylko jeden zespół był od nas zdecydowanie lepszy na przestrzeni całego sezonu i to on wybił nam z głowy marzenia o graniu o trzy trofea. Także dobrej myśli jestem na kolejny sezon, bo po prostu nie musimy przeskakiwać dwóch, trzech, czterech ekip, tylko musimy być trochę lepsi od tego jedynego i myślę, że następny sezon już będzie należał do nas.